Najświętsza Dziewico Maryjo, Matko naszego Zbawiciela, z sercem pełnym pokory i wiary klękamy dziś przed Tobą, trzymając w dłoniach paciorki różańca, tego świętego łańcucha miłości, który łączy niebo z ziemią, serce człowieka z sercem Twoim i Boskiego Syna. Oto przychodzimy, by zanurzyć się w tajemnicach życia, śmierci i zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa, prowadzeni Twoją macierzyńską dłonią w ciszy kontemplacji i w głębi duszy, która pragnie Boga. O Maryjo, Ty jesteś oblubienicą Ducha Świętego, Ty nosiłaś w swoim łonie Słowo wcielone, Ty uczyłaś Jezusa pierwszych słów, Ty towarzyszyłaś Mu w drodze krzyżowej aż na Golgotę. Dziś prosimy Cię, byś towarzyszyła nam w tej modlitwie różańcowej, by każde Zdrowaś Maryjo stawało się echem Twojego Magnificat, hymnem uwielbienia Boga, który zniża się do swoich sług. Rozpoczynamy tę modlitwę od rozważania tajemnic radosnych, w których objawia się Twoja pokorna zgoda na wolę Bożą. Gdy Archanioł Gabriel zwiastował Ci, że zostaniesz matką Boga, nie cofnęłaś się w lęku, lecz powiedziałaś: Fiat, niech mi się stanie według słowa Twego. Naucz nas, Matko, mówić Bogu tak w każdej chwili życia, nawet wtedy, gdy nie rozumiemy Jego planów, nawet gdy nasze serce drży z niepokoju. Gdy nawiedziłaś swoją krewną Elżbietę, niosąc w sobie radość wcielonego Słowa, uczysz nas, że miłość prawdziwa nie zatrzymuje się na sobie, ale biegnie, by dzielić się obecnością Boga. Daj nam serca otwarte na potrzeby innych, byśmy umieli dostrzegać Chrystusa w naszych braciach i siostrach. W tajemnicy narodzenia Jezusa kontemplujemy cud Bożej miłości, która staje się bezbronnym dzieciątkiem, owiniętym w pieluszki i złożonym w żłobie. Nie było dla niego miejsca w gospodzie, ale Twoje serce, Maryjo, stało się pałacem Króla Niebios. Uproś nam łaskę, by nasze serca były gotowe przyjąć Jezusa w każdej chwili życia, nie tylko w chwilach światła, ale i w mroku cierpienia. Przedstawienie Jezusa w świątyni ukazuje Twoją wierność prawu Bożemu. Zanosząc dzieciątko do świątyni, oddajesz je Ojcu, wiedząc, że jego droga będzie trudna. Naucz nas, Maryjo, oddawać wszystko Bogu.
nasze radości i troski, nasze dzieci, nasze decyzje. Ucz nas, byśmy każdego dnia odnawiali nasze zawierzenie Bogu, nawet jeśli droga, którą nas prowadzi, nie jest łatwa. Odnalezienie Jezusa w świątyni to obraz naszej własnej drogi duchowej. Ile razy gubimy Jezusa w codziennym zabieganiu, wśród spraw i trosk, które nas pochłaniają. Pomóż nam, Matko, byśmy zawsze powracali do świątyni serca, by odnaleźć Jezusa, który nas czeka, który nas woła, który nigdy nie przestaje być blisko. O Maryjo, różańcowa Pani z Fatimy, z Lourdes, z Guadalupe, z tylu miejsc na świecie, gdzie przychodzisz jako matka, błagamy Cię, ucz nas modlitwy różańcowej, nie jako powtarzania słów, lecz jako wejścia w tajemnicę życia z Jezusem. Niech każde Ojcze Nasz przypomina nam, że mamy Ojca, który nas kocha bezgranicznie. Niech każde Zdrowaś Maryjo będzie pocałunkiem dziecka, które tuli się do matki. Niech każde chwała Ojcu będzie naszą pieśnią uwielbienia za wszystko, co Bóg dla nas czyni. Przyjmij, Matko, wszystkie nasze intencje. Modlimy się za chorych, za cierpiących, za tych, którzy utracili wiarę i nadzieję. Modlimy się za kapłanów, by byli świętymi pasterzami. Modlimy się za rodziny, by były domowymi kościołami. Modlimy się za pokój na świecie, za pojednanie narodów, za nawrócenie grzeszników. Ty, która jesteś królową pokoju, wstawiaj się za nami. Różaniec to modlitwa pokory i wytrwałości. To modlitwa, która przemienia serce. To modlitwa, którą polecałaś nieustannie. W Lourdes, w Fatimie prosiłaś dzieci, by odmawiały różaniec każdego dnia. Dziś my jesteśmy tymi dziećmi, które odpowiadają na Twoje wezwanie. O Maryjo, Matko Miłosierdzia, przepełniona łaską i światłem, które pochodzi od Boga, w tajemnicach bolesnych uczysz nas najgłębszego sensu miłości. Miłości, która się nie cofa, która nie szuka siebie, lecz daje się całkowicie. W Twoim sercu, przebitym mieczem bólu, jaśnieje najczystszy przykład współcierpienia z Jezusem, Twoim Synem, który oddał życie za zbawienie świata. Gdy kontemplujemy modlitwę Jezusa w Ogrójcu, widzimy Jego samotność, Jego wewnętrzną walkę, Jego pełne udręki serce. Jego pot był jak krople krwi spadające na ziemię.
W tym momencie Jezus ogarnia wszystkie nasze lęki, nasze zwątpienia, nasze dramaty. O Matko Bolesna, byłaś duchowo przy Nim. Pomóż nam także trwać przy Nim, gdy życie staje się ogrodem cierpienia, gdy nie widzimy wyjścia, gdy wszystko wydaje się ciemne. Ucz nas mówić jak On: Ojcze, nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. W biczowaniu Jezusa rozpoznajemy ogrom Jego ofiary. Każdy raz bicza to znak Jego miłości do nas, to Jego cicha odpowiedź na nasz grzech. Maryjo, ile razy Twoje serce krwawiło, widząc ciało Syna poranione do granic człowieczeństwa. Naucz nas czułości wobec cierpiącego Chrystusa, obecnego dziś w ubogich, odrzuconych, prześladowanych, w tych, których świat nie chce widzieć. Uczyń nas zdolnymi do miłości, która opatruje rany i podaje wodę tym, którzy są spragnieni miłosierdzia. W cierniem ukoronowaniu Jezusa widzimy Króla, który nie zasiada na tronie z złota, lecz nosi koronę z bólu. Maryjo, byłaś królową, która nie miała pałacu, lecz cichy dom w Nazarecie, a potem dom boleści pod krzyżem. Ucz nas pokory, która nie szuka uznania, która nie potrzebuje tytułów, lecz pragnie służyć. W czasach, gdy świat promuje pychę i egoizm, ucz nas życia ukrytego w Bogu, życia cichego, ale pełnego sensu. W tajemnicy dźwigania krzyża towarzyszysz Jezusowi przez drogę krzyżową. Byłaś tam, patrzyłaś w Jego oczy, widziałaś Jego upadki, słyszałaś Jego westchnienia. Jakże bolesne było to spotkanie, serce matki rozdzierane przez cierpienie syna. Maryjo, ucz nas, jak być obecnym przy drugim człowieku w jego drodze krzyża. Naucz nas nie uciekać przed cierpieniem innych, lecz iść z nimi, towarzyszyć, milczeć razem, modlić się razem, podnosić ich jak Szymon z Cyreny i ocierać ich twarze jak Weronika. A gdy dochodzimy do Golgoty, serce zamiera. Widzimy Twojego Syna przybitego do krzyża, Jego ramiona rozciągnięte w geście miłości aż do końca. Maryjo, byłaś tam, stałaś pod krzyżem, nie uciekłaś, nie zaparłaś się.
Ucz nas odwagi, byśmy potrafili stać przy krzyżu nie tylko w chwilach triumfu, ale też w godzinach przegranych, zdrad i osamotnienia. Naucz nas wierzyć, że krzyż nie jest końcem, że cierpienie ma sens, że Bóg jest nawet w najciemniejszych dolinach. W tej części różańca dotykamy ran, które zadał grzech, ale również doświadczamy łaski, która z tych ran wypływa. Każdy ból staje się miejscem, gdzie Bóg może działać, gdzie Jego miłość może przemienić nas na nowo. Maryjo, w Twoim spojrzeniu nie było rozpaczy, było zaufanie. Naucz nas ufać nawet wtedy, gdy wszystko wokół krzyczy: Bóg Cię opuścił. Ucz nas wiary, która trwa, która nie pyta dlaczego, ale mówi: wierzę. Chcemy teraz złożyć przed Tobą wszystkie nasze krzyże, te, które znamy i te ukryte, te, które dźwigamy w cichości i te, które ranią nas każdego dnia. Matko Bolesna, która znałaś każdy rodzaj cierpienia, prosimy, wstawiaj się za nami. Prosimy za tych, którzy są przytłoczeni depresją, za tych, którzy tracą sens życia, za matki płaczące nad dziećmi, za więźniów, za samotnych. Prosimy za tych, którzy nie wierzą, że można jeszcze powstać. Bądź dla nich światłem, które prowadzi do zmartwychwstania. Ty, Maryjo, jesteś tą, która nie odwróciła wzroku od krzyża. Naucz nas tej samej postawy. Naucz nas być wiernymi do końca. Ucz nas, że w cierpieniu można kochać, a w miłości można cierpieć. O Maryjo, Królowo Nieba i Matko Zmartwychwstałego, w tajemnicach chwalebnych odsłaniasz przed nami zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią, grzechem i wszelkim złem. Twoje serce, które współcierpiało aż po krzyż, teraz rozbrzmiewa radością i pieśnią uwielbienia, bo Syn Twój powstał z grobu, żyje i króluje na wieki wieków. O Matko, wprowadź nas w głębie tych tajemnic, byśmy i my żyli jako dzieci światłości, pełni nadziei i odwagi. Zmartwychwstanie Jezusa to fundament naszej wiary, to źródło wszelkiej radości. Kamień został odsunięty, grób jest pusty, a anioł głosi: nie ma go tutaj, zmartwychwstał.
Maryjo, Ty widziałaś Go po Jego cierpieniu, dotknęłaś Jego chwalebnych ran, słyszałaś Jego głos. Prosimy Cię, byś uprosiła nam łaskę spotkania ze zmartwychwstałym w naszym codziennym życiu. Naucz nas rozpoznawać Jego obecność w Eucharystii, w braciach, w chwilach cichej modlitwy, w znakach miłości. W niebo wstąpienie Pana jest momentem chwały, ale też zadaniem. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. Maryjo, ucz nas być świadkami. Nie pozwól, byśmy zatrzymali Ewangelię tylko dla siebie. Uczyń nas misjonarzami nadziei, głosicielami prawdy, apostołami miłości. Niech nasze życie będzie jak Ewangelia pisana czynami, by inni patrząc na nas zapragnęli poznać Jezusa. Zesłanie Ducha Świętego, Ty, Maryjo, trwałaś na modlitwie z apostołami, kiedy ogień z nieba zstąpił i przemienił ich serca. O Matko Kościoła, prosimy, byś modliła się z nami i za nas. Niech Duch Święty wypełni nasze dusze, niech da nam mądrość w decyzjach, odwagę w trudnościach, cierpliwość w cierpieniu, miłość bez granic. Potrzebujemy tego ognia, który oczyszcza, który daje nowe życie, który czyni nas nowymi ludźmi. W tajemnicy wniebowzięcia kontemplujemy Twoje uniesienie. Ciało i dusza zostały wzięte do chwały nieba. Jesteś pierwszą spośród zbawionych, jesteś znakiem nadziei dla nas wszystkich. Maryjo, pokazujesz nam, że nasze ciała mają wartość, że nasze życie nie kończy się w chwili śmierci, ale prowadzi ku wieczności. Ucz nas życia nie dla tego świata, ale dla Królestwa Bożego. Naucz nas odkładać to, co zbędne i skupiać się na tym, co wieczne. W tajemnicy Twojego ukoronowania na Królową nieba i ziemi widzimy uwielbienie pokornej służebnicy Pańskiej. Nie zdobyłaś tej chwały przez władzę czy siłę, ale przez całkowite zawierzenie Bogu. Maryjo, ucz nas tej królewskiej pokory. Ucz nas, że wielkość mierzy się zdolnością do służby. Niech Twoja korona będzie dla nas przypomnieniem, że jesteśmy dziećmi Króla, powołani do życia w łasce, w prawdzie, w świętości.
Matko, w tych tajemnicach chwalebnych wlewasz w nasze serca otuchę. Pokazujesz, że po ciemności zawsze przychodzi światło, że Bóg ma ostatnie słowo, że miłość zwycięża śmierć. Ucz nas tej nadziei, która nie zależy od okoliczności. Niech nawet w cierpieniu nasze serca śpiewają pieśń chwały. Niech nasza dusza będzie jak Twoja, pełna Ducha Świętego, gotowa do działania, oddana całkowicie woli Ojca. W tej chwale zawieramy nasze rodziny, abyś Ty, Matko, była ich królową, aby Jezus był w ich centrum, aby Duch Święty ich prowadził. Modlimy się za Kościół, aby był zjednoczony, odważny, święty. Modlimy się za papieża, biskupów, kapłanów, by byli pasterzami według serca Jezusa. Modlimy się za młodych, by odnaleźli swoje powołanie. Modlimy się za tych, którzy odwrócili się od Boga, by odnaleźli drogę powrotu. Maryjo, która królujesz w niebie, bądź też królową naszych serc. Naucz nas, że królowanie oznacza służenie, że chwała to oddanie się Bogu całkowicie. Daj nam łaskę codziennego wyboru Boga, byśmy nie żyli w połowie dla siebie i w połowie dla Niego, ale całym sercem, całą duszą, całym umysłem byli Jego. O Maryjo, przeczysta Dziewico, święta Matko Kościoła, prowadź nas teraz przez tajemnicę światła, przez te chwile życia Jezusa, w których objawiała się chwała Jego bóstwa, w których Słowo stało się światłem dla świata, a Ty, jako najpokorniejsza z kobiet, byłaś zawsze obok, cicha i obecna, jak poranna jutrzenka zwiastująca dzień. Przez te tajemnice uczysz nas, że życie chrześcijańskie to nie tylko cierpienie i walka, ale też światło i radość, nauka i obecność prawdy. W tajemnicy chrztu Jezusa w Jordanie widzimy pokorę Syna Bożego, który choć bez grzechu staje wśród grzeszników, przyjmuje chrzest z rąk Jana i otwiera niebo dla całej ludzkości. Maryjo, choć nie jesteś wymieniona w tej scenie, Twoje serce było z Nim. Prosimy Cię, uproś nam łaskę odnowienia naszego chrztu, byśmy każdego dnia żyli jako dzieci Boże, zanurzone w łasce, karmione modlitwą, oddane Bogu. Niech Duch Święty, który zstąpił wtedy jak gołębica, prowadzi nas i dziś.
W tajemnicy objawienia się Jezusa w Kanie Galilejskiej rozpoznajemy Ciebie, Matko, jako pośredniczkę łask. To Ty zauważyłaś brak wina, to Ty wstawiłaś się u Jezusa, to Ty powiedziałaś sługi: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I właśnie wtedy dokonał się pierwszy cud, przemiana wody w wino, znak miłości i obfitości Bożej. Maryjo, ucz nas tej uważności na potrzeby drugiego człowieka, ucz nas zawierzenia, ucz nas, jak prowadzić ludzi do Jezusa, nawet jeśli wydaje się, że jeszcze nie nadeszła Jego godzina. W głoszeniu Królestwa Bożego i wzywaniu do nawrócenia rozbrzmiewa głos Zbawiciela, który przynosi orędzie zbawienia całemu światu. Maryjo, Ty słuchałaś Jego słów z miłością i kontemplacją, zachowywałaś je w sercu. Naucz nas miłości do Ewangelii, do Słowa Bożego, które karmi duszę i daje życie. Uczyń z nas uczniów, którzy nie tylko słuchają, ale i działają, którzy nie tylko mówią o miłości, ale nią żyją, którzy świadczą o Królestwie już tu, na ziemi, przez pokorę, uczciwość, przebaczenie i miłosierdzie. W tajemnicy przemienienia na górze Tabor Jezus ukazuje swoją chwałę trzem uczniom. Jego twarz jaśnieje jak słońce, a szaty stają się białe jak światło. Ojciec objawia: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Maryjo, Ty słuchałaś Go przez całe życie. Ucz nas słuchać Go w ciszy serca, w nauczaniu Kościoła, w wydarzeniach codziennych. Daj nam wiarę, byśmy wierzyli nawet wtedy, gdy nie widzimy chwały, ale tylko krzyż. Pomóż nam wspinać się na Tabor każdego dnia przez modlitwę, wyrzeczenie, szukanie Boga. W tajemnicy ustanowienia Eucharystii jesteśmy świadkami największego daru. Jezus zostawia nam swoje ciało i krew jako pokarm na życie wieczne. Maryjo, Ty karmiłaś Go swoim ciałem, a teraz On karmi nas sobą. Ty, która jako pierwsza adorowałaś Słowo wcielone w łonie i w ramionach, naucz nas adoracji, naucz nas pragnienia Eucharystii, naucz nas dziękczynienia. Niech każda msza święta będzie dla nas nowym wieczernikiem, w którym Duch Święty przemienia nasze serca. O Matko Światła, w tych tajemnicach objawiasz nam drogę chrześcijańskiego życia, drogę wiary, która rodzi się z zanurzenia w Bogu i z prowadzenia przez Ducha Świętego.
Prosimy Cię, abyś uczyła nas każdego dnia wybierać światło w naszych słowach, czynach, decyzjach. W świecie pełnym zamętu i zamroczenia bądź naszą gwiazdą zaranną, która prowadzi do Chrystusa. Zawierzamy Ci dzieci i młodzież, by kroczyli w świetle Ewangelii. Zawierzamy Ci ludzi starszych, by ich życie było świadectwem nadziei. Zawierzamy Ci tych, którzy pogubili się w ciemnościach grzechu, by znaleźli światło przebaczenia. Modlimy się za tych, którzy stracili sens życia, aby odnaleźli go w blasku miłości Bożej. Maryjo, bądź dla nas przewodniczką w drodze ku światłu, w drodze do Boga. Niech przez różaniec światło Chrystusa przenika nasze dusze, niech rozpala nasze rodziny, niech przemienia nasze parafie, niech odradza Kościół. Uczyń nas nosicielami tego światła, cichymi, pokornymi, ale gorliwymi i wytrwałymi. O Maryjo, Matko Miłości i Pokoju, zakończamy tę wspaniałą drogę modlitwy różańcowej prowadzeni przez Ciebie, czułą, wierną, nieustannie obecna Matko. Nasze serca zostały dotknięte tajemnicami radosnymi, bolesnymi, chwalebnymi i pełnymi światła, które tworzą jedną wielką opowieść o Bożej miłości i zbawieniu. Teraz, w tej ostatniej części, pragniemy oddać Tobie wszystko, co przeżyliśmy w tej modlitwie. Nasze wzruszenia, nasze łzy, naszą skruchę, nasze nadzieje. Maryjo, Ty najlepiej znasz nasze serca. Wiesz, ile w nich bólu, ile nierozwiązanych spraw, ile pragnień jeszcze niespełnionych. Wiesz też, jak bardzo pragniemy kochać Boga, jak bardzo chcemy być Jemu wierni. Choć jesteśmy słabi, choć często upadamy, to jednak dziś, trzymając mocno różaniec, wołamy do Ciebie z dziecięcą ufnością: prowadź nas, nie opuszczaj, módl się za nami. W każdej tajemnicy różańca ukazałaś nam Jezusa, nie siebie, lecz Jego. Cała Twoja obecność w Piśmie Świętym i w historii zbawienia to cicha wskazówka. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Ucz nas tej postawy, pokory, która nie szuka swojej chwały, lecz żyje dla chwały Boga. Chcemy patrzeć na świat Twoimi oczyma, słuchać Słowa Bożego Twoimi uszami, kochać Twoim sercem.
O Matko, pragniemy, by ta modlitwa przyniosła owoce. Niech w naszych sercach narodzi się nowe pragnienie świętości. Niech nasze rodziny staną się szkołami modlitwy i przebaczenia. Niech parafie napełni duch jedności, pokoju i misji. Niech Kościół z nową mocą głosi Ewangelię każdemu człowiekowi, a my, niech nasze życie stanie się żywym różańcem, w którym każde działanie, każde słowo, każde cierpienie będzie kolejnym paciorkiem ofiarowanym z miłością. Oddajemy Ci, Maryjo, całą naszą przeszłość, wszystkie nasze grzechy, upadki, błędy, zaniedbania. Niech Twoje niepokalane serce je oczyści i odda Ojcu Niebieskiemu jako ofiarę skruchy. Oddajemy Ci naszą teraźniejszość, wszystkie decyzje, które musimy podjąć, wszystkie trudności, z którymi się zmagamy. Oddajemy Ci naszą przyszłość, to, czego się boimy, co jest niepewne, co tylko Bóg zna. Wszystko składamy w Twoje ręce. Niech różaniec nie będzie dla nas tylko modlitwą z czasu do czasu, ale codziennym rytmem serca. Pomóż nam wytrwać, nawet gdy przyjdzie znużenie, pokusa rozproszenia, brak czasu. Przypominaj nam, że każda Zdrowaś Maryjo ma moc, że każde wezwanie Twojego imienia rozbrzmiewa w niebie, że każda tajemnica różańca wprowadza nas głębiej w życie Jezusa. Maryjo, Matko wszystkich ludzi, błagamy Cię, przyjmij nas na nowo jako swoje dzieci. Uproś dla nas dar czystości serca, pokory, odwagi w wierze, miłości do Kościoła. Pomóż nam trwać przy Jezusie, szczególnie w momentach próby. Ucz nas, jak nieść krzyż, jak służyć bez oczekiwania na nagrodę, jak kochać bez granic. Zawierzamy Ci cały świat, ziemię poranioną przez wojny, niesprawiedliwości, nienawiść. Zawierzamy Ci wszystkie narody, aby uznały Jezusa jako swojego Króla i Zbawiciela. Zawierzamy Ci papieża i cały Kościół, by w mocy Ducha Świętego prowadził ludzkość ku zbawieniu. Zawierzamy Ci chorych, samotnych, więźniów, dzieci nienarodzone, i tych, którzy są u kresu życia. Niech Twoja obecność będzie dla nich światłem i pocieszeniem. Na koniec, Maryjo, Królowo Różańca Świętego, dziękujemy Ci za tę modlitwę. Dziękujemy za każde poruszenie serca, za każde światło, które otrzymaliśmy. Spraw, byśmy nigdy nie zapomnieli, że różaniec to łańcuch, który łączy niebo z ziemią i że Ty, nasza Matka, jesteś zawsze po drugiej stronie, trzymając nas mocno za rękę. Niech nasze życie stanie się modlitwą. Niech każdy dzień będzie ofiarowany Bogu przez Twoje ręce. Niech nigdy nie zabraknie nam wiary, nadziei i miłości. I niech pewnego dnia u końca naszej ziemskiej drogi spotkamy Cię twarzą w twarz. Ty przyjmiesz nas do swojego serca i poprowadzisz do chwały nieba, gdzie na zawsze będziemy chwalić Boga wraz z Tobą i wszystkimi świętymi.